Dzień dobry, akwaryści. Mam do Was takie pytanie, bo nie wiem, co mam z tym zrobić. Generalnie to tak. No u nas się pewne rzeczy same rozmnażają. Korale na przykład. Na przykład na przykładzie Pocillopory damicornis to gdzieś tam, no czy mamy jakieś tutaj krzaki różne, mniejsze, większe. No i pewnego dnia gdzieś na ściance akwarium, na szybie tam z boku, gdzieś na, na tyle, zaczął nam rosnąć taki placek. Po prostu sama się rozsiała, zaczął rosnąć taki placek Pocillopory. Tutaj Wam pokażę z niej. No i on ten placek rósł, rósł, rósł i później odpadł od tej ściany. I ja go pociąłem i o tutaj macie taki, pokażę Wam, o co chodzi. To było płaskie kiedyś, nie? To było płaskie, czekajcie, wyostrzę. I już z tego rosną, będą rosły krzaczki, nie? To jest taki, tutaj pokażę Wam już taki mocniej porośnięty. To był płaski placek, który odpadł z szyby, sam się rozsiadł, odpadł z szyby. I tu już rośnie piękna, tu będą już rosły szczepy. O, no już widzicie, fajnie to wygląda swoją drogą. No ale mam pytanie, bo dzisiaj coś tutaj grzebałem i usłyszałem jakiś taki szelest za plecami. No i patrzę i też musiał na ściance samoistnie wyrosnąć i od tej ścianki odpaść. Już Wam pokazuję. Taki placek soli, nie? Gdzieś tutaj pomimo sprzątania i czyszczenia, no taki placek soli sobie gdzieś tam się po prostu ta sól skrystalizowała z tyłu na ściance akwarium albo na ścianie, która jest w kafelkach cała. I sobie to odpadło. I teraz mam pytanie do Was, kochani akwaryści. Jak ja mam to posadzić, żeby mi z tego placka soli urosło wiadro soli?